Bardzo serdecznie w siedemnastym już odcinku z serii Łatwo i Powoli Rozmówki u Oli i tą Olą jestem ja. Nazywam się Aleksandra Laird i zapraszam Cię na kolejny odcinek e, mega praktycznych lekcji, z których dowiesz się, jak w języku angielskim powiedzieć nie tylko takie proste rzeczy, jak jak masz na imię, ile masz lat, ale jakiej jesteś narodowości, jaki jest Twój numer telefonu, jaki jest Twój e, rozmiar buta, e, kiedy jesteś dostępny do pracy na przykład, jaki jest Twój zawód, jaka jest Twoja mocna strona, czy nawet jakie są Twoje roczne przychody, a to wszystko na podstawie jednego prostego wyrażenia what is your. Tym dzisiaj się zacznie, zajmiemy. To będzie bardzo proste, słuchajcie, na początek, na rozgrzewkę, ale to nam pomoże wyjaśnić tutaj tą strukturę. What is your? What is your, czyli jakie jest Twoje. I teraz jak masz na imię, e, po prostu będzie what is your name. Na sam początek takie proste, słuchajcie. I teraz, na co chcemy zwrócić uwagę? E, chcemy zwrócić uwagę na to, że tutaj mamy słówko is. Dlaczego ono nas, ono nas tak bardzo interesuje? Interesuje nas ono, ponieważ zaczyna się ono od samogłoski. Jeżeli jakieś słówko zaczyna się od samogłoski, to w wymowie i tylko w wymowie będzie się łączyło z tym wyrazem poprzednim. Czyli nie będziemy mówić what is your name, tylko będziemy mówić what is, what is. Nam się to połączy tak, jakby to był jeden wyraz. What is, what is your name? Powtarzaj za mną. Dlatego, że to jest, słuchajcie, łatwo i powoli, ale rozmówki to są. To znaczy, że nie tylko ja gadam, bo to wtedy byłyby wykłady, ale są rozmówki, więc gadam ja i ty za mną powtarzasz, ok? Więc jedziemy. What is your name? What is your name? What is your name? Ile masz lat? Ile masz lat, czyli e, jakby powiedzieć po angielsku ile? How many? No właśnie nie. E, ile masz lat? Nie tłumaczymy słowo po słowie, ale całe wyrażenie tłumaczymy. E, I słuchajcie, to będzie banalne, wrę, wrę, banalnie wręcz proste. Czyli powiemy what is your age? Age, czyli wiek. E, na co chciałabym zwrócić tutaj uwagę? Po pierwsze, w języku angielskim, jeżeli słówko kończy nam się dźwięcznie, tak jak tutaj age, to wymawiamy to dźwięcznie. To znaczy, że będziemy mówić age, g, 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 a nie h, ok? To jest bardzo ważne, ponieważ no, w języku angielskim właśnie takie drobne różnice w wymowie mogą zmienić zupełnie znaczenie całego słowa i zdania. Więc e, to jest pierwsza rzecz. Age. Powtórz za mną. Age.
age? Bardzo ładnie. E, dobra, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, będziemy linkować. What is your age? I teraz tak, zazwyczaj to your na końcu r nie jest wymawiane, ok? E, ale jeżeli następne słówko zaczyna się od samogłoski i chcemy sobie to polinkować, to wtedy to ry będzie nam tutaj potrzebne, żeby to ładnie wymówić. Więc powiemy what is your age? Your age. What is your age? Powtarzaj na głos za mną. What is your age? What is your age? Jakiej jesteś narodowości? Słuchajcie, to będzie w ogóle mega super cool funkowe, bardzo proste. E, znowu ta sama rama, czyli what is your, what is your e, nationality? What's your nationality? What's your nationality? Uwaga, weźcie sobie, sprawdźcie dobrze tutaj to słówko, żeby nam się nie pomieszało. E, czyli nation, nation i ality, ok? Czytamy nationality, nationality. Dobra, moje miśki, w takim razie przeczytamy, coś, coś nam się tutaj zlinkuje, zlinkuje nam się tutaj to what is, czyli what is i teraz, ponieważ tutaj nationality zaczyna się od spółgłoski, czyli n, to r nie będzie wymawiane, tutaj będzie your, your nationality, your nationality, ok? Your nationality. Tego r nawet nie musimy wymawiać. What is your nationality? What is your nationality? What is your nationality? Więc jedziemy, słuchajcie, dalej z tym koksem. Jak powiedzieć w języku angielskim, jaki jest Twój numer na przykład telefonu, dobra? E, powiemy tak, what is your telefon, czyli phone, numer, czyli number. Uwaga, uważamy, dlatego że tak, na końcu y, zdania mamy tutaj to ry, y, z tego względu to będzie, nie będzie number ani number, tylko e, what's your number? What's your number? Number. Mhm. Bez tego ry na końcu, number. Dobra. What is, what is your, what is your, what is your phone number? Phone. O, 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 phone. Nie phone, tylko phone. O, jak brytyjska królowa. O, phone number. Bardzo ładnie. What is your phone number? What is your phone number? Rewelacja, słuchajcie, bardzo się cieszę. Te osoby, które powtarzają na głos, wykonujecie fantastyczną robotę dla siebie samego albo dla siebie samej. Dobra, w takim razie jedziemy dalej. Jak w języku angielskim powiedzieć tak, jaki jest Twój numer telefonu, to jest what is your number albo what is your phone number, nie? A jeżeli chcę powiedzieć, jaki jest Twój numer buta, to jak to powiemy? Uwaga, będzie inaczej. Bo kiedy pytamy o numer buta, to nie pytamy o yy, tak jakby o numer, tylko o rozmiar, ok? Więc będzie troszeczkę inaczej, czyli what is your shoe size? What is your shoe size?
What is your shoe size? Można po prostu powiedzieć też what's your size. Jeżeli na przykład idziesz do sklepu i mówisz: dzień dobry, szukam sukienki i pani zapyta what's your size, to znaczy no jakiego rozmiaru potrzebujesz, tak? A w tym przypadku, jeżeli chcemy zapytać konkretnie o but, to powiemy what, what is your, what is your shoe size? What is your shoe size? Powtarzamy. What is your shoe size? What is your shoe size? Zdradzę Wam, jak powiedzieć w języku angielskim, jaka jest Twoja dostępność, to znaczy kiedy jesteś dostępny na przykład do pracy. Dla tych osób, które na przykład właśnie chciałyby się dogadać w pracy, w agencji, czy w jakiejkolwiek innym tak jakby miejscu, gdzie faktycznie ważne jest, żeby powiedzieć o tym, kiedy mamy dostępny czas na coś. Kiedy jesteś dostępny? Jak to powiedzieć w języku angielskim? What's your... I teraz będzie, uwaga, availability. <laughs> Avail- what? Availability. Rozdzielmy sobie to na dwa kawałki, bo inaczej będzie nam ciężko to zapamiętać. Mamy tak, mamy słówko ability, tutaj ability, czyli umiejętność i avail. Avail, ability. Ok? I teraz jak to przeczytamy? Avail, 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 ability, ability, avail, ability, availability, availability, availability. What's your availability? Słyszeliście, jak to powiedziałam? What is your availability? Czyli jakbyście to chcieli usłyszeć, często ludzie mówią tak, mówią ci Anglicy do mnie, a ja ich nie rozumiem i dla mnie to jest tak strasznie frustrujące, że ja nie rozumiem, co ci Anglicy mówią. Dzieje się tak właśnie, że oni łączą te wyrazy i mówią dosłownie, jakby mieli ziemniaki w ustach, no nie? Tu obetną, tu sobie dodadzą, tu sobie połączą, tu sobie rozdzielą i to tak. E, więc tutaj to przeczytamy jako jeden wyraz, całe to your availability. Your availability. Ry wymówimy, wymówimy ry, ponieważ tutaj się zaczyna od samogłoski i ta, ta, tutaj nam jest to potrzebne, to ry, żeby to się połączyło razem. Your availability. Your availability. What is your, what is your, what is your availability? What is your availability? Jaka jest Twoja dostępność? W sensie, kiedy możesz przyjść? Poniedziałek, wtorek, o której godzinie? Dobra, baby knees. W takim razie, jak powiedzieć, jaki jest Twój zawód?
To jest ciekawe. Kiedyś moja ciocia y, pojechała, słuchajcie, y, do... Y, gdzie ona to pojechała? Gdzieś, słuchajcie, za granicę rosyjską. E, pewnie po jakieś procenty tam, wiecie co, zdobywać. Że zaprocentować. Ciocia pojechała zaprocentować za granicę rosyjską. E, I pytają jej, как тебя зовут? <laughs> A ciocia mówi, e, ja kucharka, nie? I tak samo, słuchajcie, jest w języku angielskim, to znaczy, że как тебя зовут oczywiście nie znaczy, jaki jest twój zawód, to znaczy to zupełnie coś innego. I tak samo, słuchajcie, jest w języku angielskim. Dlatego, że jaki jest twój zawód, to jest what is your, i uważajcie właśnie, bo tu się można naciąć, occupation. What is your occupation? Czyli e, jaki, <laughs> czym ty się zajmujesz, ok? Czyli what occupies you, tak naprawdę, co ciebie zajmuje, nie? E, jaki jest twój zawód, nie? Więc pisze się occupation, ale to nie wcale nie chodzi o żadną okupację. Nie chodzi ani o, <laughs> ani o, o Rusków, ani o, o Niemców, ani o żadnych innych, nie? E, więc jeżeli ktoś was zapyta, what's your occupation, nie odpowiadajcie, że Niemcy albo coś innego, tylko powiedzcie na przykład I'm a teacher, uh, I'm a plumber, I, I'm a seamstress, I'm an architect, um, I'm a lawyer. Jakikolwiek jest wasz zawód. W takim razie wiemy już, jak powiedzieć w języku angielskim, jak masz na imię, ile masz lat, jakiej jesteś narodowości, jaki jest twój numer telefonu, jaki jest twój rozmiar buta, jaka jest twoja dostępność, jaki jest twój zawód, a jak powiedzieć, jakie jest twoje ulubione jedzenie. To jest bardzo proste, ale błędy pojawią się w pisowni, więc uważajcie. W tym bardzo wiele osób robi byki. What is your ulubiony to jest favorite. Uwaga, jak piszemy favorite. F A W O R I T. Favorite. Favorite i teraz food. Zdarzyło mi się raz pójść do restauracji i kelner y, polskiego pochodzenia y, zapytał mnie, słuchajcie, y, właśnie coś o jedzenie. Y, chyba what y, food, opowiedział, what foot would you like? To znaczy, jaką chciałaby pani stopę. Dlatego, że foot to jest stopa. Food to jest jedzenie. Pamiętajmy, jeżeli na końcu mamy dźwięcznie, czyli d, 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 to motymy to d musimy przeczytać, to musimy wypowiedzieć jako d. Nie ubezdźwięczniamy na końcu. Jeżeli jest d, to tam ma być d, a nie t. Ok? Więc what is your favorite food? Favorite food. What is your favorite food? Powtarzaj za mną. What is your favorite food?
What is your favorite food? Jeszcze raz. What is your favorite food? Jak ładnie! <laughs> No widzisz, jak pięknie. Da się, da się, tylko trzeba chcieć. Jaka jest Twoja mocna strona? Jest to pytanie, które możesz usłyszeć na rozmowie kwalifikacyjnej. Warto wiedzieć, o co nas pytają, kiedy nas pytają. Czyli będzie what is your... I teraz tak. Silny to jest strong, ok? A mocna strona to jest strength. No, to będzie. Uwaga. What is your S, T, R, E, N i teraz G, czyli nie strong, tylko strength, ok? Silny to jest strong, tak jak są ci strongmeni w Polsce, nie? Robią tam takie zawody. Strong to jest silny. Strength to jest siła, tylko musimy jeszcze dopisać na końcu T, H. Ok? Więc zapamiętajcie sobie tutaj strength i potem jeszcze tychy na końcu. Pani Boże kochana, ale jak to wypowiedzieć? No właśnie. Uwaga. E, to jest proste. Strength, strength. Tego g nie wymawiamy. Strength, tylko robimy taki dźwięk. Mm. <laughs> Czy czasami czujecie się głupio, mówiąc, ucząc się nowego słowa w języku angielskim, próbując to wymówić poprawnie? Jeżeli tak się czujecie, to dobrze! To dobrze, ja też tak się czuję, was tego uczę, słuchajcie. Dlaczego to jest takie dla nas niewygodne? Ponieważ są nowe dźwięki, angażują mięśnie twarzy, które być może nie były wcześniej angażowane, no i dlatego jest nam tak trochę niewygodnie. Uwaga, jest takie słówko polskie niania. Mm, niania. To jest ten dźwięk, ten tu. Mm, niania. Ok? Podobnoż, że to jest ten dźwięk. Mm. Ok? Więc tutaj tak jakby, jakbyśmy chcieli powiedzieć mm, n, tylko że zamykamy tym takim koluszkiem tam przepływ powietrza i mówimy mm, mm, strength, a potem tylko strength. Tak strasznie się staram, żeby nie napluć w obiektyw, słuchajcie. <laughs> Strength. What is your strength? What is your strength? Jaka jest twoja mocna strona? My strength is flexibility. My strength is being hardworking. Uh, my strength is always being on time. Um, my strength is that I'm just also very clever. Mamy ostatnie wyrażenie na dzisiaj. Jakie są twoje roczne przychody? Właśnie ktoś powiedział, ale po co komu to wiedzieć? To jest przydatne, bo będą cię pytać w banku, jak będziesz chciała pożyczyć pieniądze, dom kupić, Konto założyć, kartę kredytową sobie wziąć, albo na zasiłki. No to jest ważne, nie? What's your e, e, roczne, jakie są roczne, to będzie annual, annual, e, albo yearly. Yearly będzie łatwiej. What is your yearly? Bo rok to jest year, yearly. A miał być na zielono. Czemu, czemu, czemu nikt nie mówi, że na zielono miał być? What's your year, yearly, what's your yearly e, income? Czyli przychody to jest jak? In, czyli do mnie, in, come. Come, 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 come. Kasa, come do mnie, nie? Income to są, to są przychody. What is your yearly income? Ok? Więc połączymy sobie to yearly income tutaj, ponieważ tu income, jak Inka, jak kawa Inka, nie? What's your, what is your, what is your yearly income? Yearly. Co? <laughs> Jakie, co jakie? Uwaga, nie yearly, nie yearly, tylko year, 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 yearly, yearly. What's your yearly income? Year. Jakbyś chciała powiedzieć yeah, yeah, I'm so cool, yeah. Okay? Yearly. What's your yearly income? Yearly income. Dla tych, co tam nasłuchują mnie, dla tych takich bardziej zaawansowanych, tylko Wam powiem, że w wymowie tutaj dorzucimy jeszcze i. Ok? Bo tu nam się kończy samogłoską i tu nam się zaczyna samogłoską. Dlatego. Yearly income. Yearly income. Income, prawie, że tak się mówi. What's your yearly income? Tego tak nie słychać w wymowie, ale jest, jest. Dzięki temu możemy sobie tak linkować, łączyć to razem. Ale to jest zadanie na szóstkę z gwiazdką dla zaawansowanych, że tam jakieś i. Yearly income, to, to yearly to już jest ciężko, e, słuchajcie, wypowiedzieć, a tam dopiero jakieś jeszcze i. No i misiaczki, dzisiaj się dowiedzieliście, jak powiedzieć w języku angielskim. E, albo powiem Wam, nauczyliście się nowych wyrażeń dzisiaj. What is your name? What is your age? What is your nationality? What is your phone number? What is your shoe size? What is your availability? What is your occupation? What is your favorite food? What is your strength? What is your yearly income? Babum! A to wszystko, słuchajcie, na jednej, słuchajcie, yy, ramce. What is your? Język angielski naprawdę potrafi być bardzo, bardzo prosty.
Chodzi o to, żeby uczyć się go w sposób też prosty i żeby sobie nie komplikować. Po co, słuchajcie, iść pod górkę, skoro można iść po prostym i to na skróty. I właśnie w tych lekcjach Łatwo i Powoli Rozmówki u Oli pokazuję Wam, jak to zrobić. Rozmówki u Oli, bo ja nazywam się Aleksandra Laird. Zapraszam Was do polajkowania, czyli polubienia naszego fanpage'a Najlepsze Kursy Angielskiego, tak żebyście otrzymywali powiadomienia o tych lekcjach. Dzięki za Wasz czas, za dzisiejsze spotkanie. Widzimy się za tydzień w tym samym miejscu, o tej samej porze. Ściskam, pozdrawiam. Do zobaczenia. Buziaki. Pa, pa.